Hej, hej! W dzisiejszym odcinku pomówimy sobie troszeczkę o żonie Luke'a Skywalkera z Legend. Pewnie wiecie, o kim mówię, tak? Chodzi o Marę Jade, rudowłosą piękność, której historia w legendach jest jedną z ciekawszych i, no nie oszukujmy się, nadal czekamy, aż Mara wróci do kanonu, tak jak wrócił na przykład Thrawn. Omówimy sobie kilka najciekawszych informacji o tej postaci. Kto nie zna jeszcze Mary, no może zrozumie, skąd wzięły się te wszystkie ochy i achy. Oczywiście tradycyjnie przypomnę, że w niniejszym filmiku przedstawiam tylko najbardziej podstawowe informacje o Marze Jade, żeby mi nikt nie pisał, że pominąłem jakieś wydarzenie. Szybciutko jeszcze przypomnę o subiku i łapeczkę w górę. Tak, tak, no nie ma jak żebrolajki. Lecimy do odcineczka. Mara Jade urodziła się na siedemnaście lat przed bitwą o Yavin, lecz nigdy nie poznała swoich rodziców. Odebrał ją im nie kto inny jak sam imperator Palpatine, który to przez kilkanaście lat uczył ją posługiwania się mocą, sztuk walki, obsługi broni oraz pilotowania pojazdów, aż w wieku szesnastu lat dorobiła się tytułu Ręki Imperatora, tym samym stając się prywatnym agentem Palpatina do zadań specjalnych. Jeśli chcecie teraz walić tekstami w rodzaju ciekawe, co Palpatine robił ze swoją ręką, to sobie darujcie. Jak się z tego ostatni raz śmiałem, to spadłem z dinozaura. Dzięki swojemu doskonałemu wyszkoleniu w misji sprawdzała się dużo lepiej i sprawniej niż całe oddziały szturmowców, co no, wynikało głównie z jej wysoce wyuczonych umiejętności oraz sprawnego używania mocy. Zajmowała się głównie poszukiwaniami ukrywających się Jedi, walce z członkami Sojuszu Rebeliantów oraz zwalczaniem ukrytych wewnętrznych wrogów Imperium. Pewnie w nowym kanonie byłaby kimś w rodzaju inkwizytora. W pewnym momencie Mara Jade dostała misję życia. Miała zabić pewnego rebelianta, który nastręczał Palpatinowi wielu problemów i zniszczył Gwiazdę Śmierci oraz był synem ucznia Palpatina Vadera. Tak, chodzi o Luke'a Skywalkera. Według informacji w Expanded Universe Mara udała się nawet do pałacu Jabby na Tatooine, gdzie jako tancerka Arika wyczekiwała Luke'a. Jabba uniemożliwił jej jednak bycie na barce żaglowej podczas nieudanej egzekucji Skywalkera, więc nie mogła wypełnić zadania. Życie kobiety zmieniło się znacznie po śmierci Palpatina w trakcie bitwy o Endor i po zniszczeniu drugiej Gwiazdy Śmierci. Wielu mofów i dowódców chciało przejąć władzę po Palpatinie. Nie będę teraz opowiadał tych historii, bo w zasadzie przez wiele lat po epizodzie szóstym resztki Imperium walczyły z Nową Republiką i było to kanwą wielu opowieści w legendach, zwanych niepoprawnie starym kanonem. Każdy nowy wannabe imperator uznawał Marę za zbędną, co zmusiło ją do ucieczki z szeregów Imperium. Nadal miała jednak w głowie wdrukowany ostatni rozkaz Palpatina wysłany jej poprzez moc. Zabij Skywalkera. Ale o tym za chwilę.
Nie mogąc znaleźć miejsca w Imperium, dołączyła do trudniącego się przemytem Talona Karde i wkrótce awansowała w jego organizacji. Talon miał całkiem spore powodzenie w biznesie, jakkolwiek byśmy tego, czym się zajmował, nie nazwali. Handlował nie tylko towarem, ale i informacjami. Dajcie znać w komentarzach, czy chcielibyście odcinek o Talonie Karde. Wpadnijcie też na Instagrama Biblioteki Ossus, a teraz wracamy do Mary. Nie możemy pozwolić, żeby się nudziła. Po pięciu latach od śmierci Imperatora udało jej się wreszcie spotkać Luke'a Skywalkera. Początkowo charakter jej ówczesnej działalności zmusił ją do odłożenia niespełnionej misji na drugi plan, lecz po czasie nabrała dla Luke'a więcej zrozumienia. Finalnie zdecydowała się z nim współpracować i zasilić szeregi Nowej Republiki. Nie chcę tutaj spoilerować trylogii Thrawna, tej starej, ale Mara Jade nie mogła się uwolnić od ostatniego rozkazu Imperatora, nawet pomimo, że współpracowała z Luke'iem i coś najwyraźniej tak jakby troszeczkę między nimi iskrzyło. Dopiero kiedy zabiła szalonego klona Luke'a Skywalkera, polecenie Palpiego się wypełniło i Mara zaznała spokoju. W kolejnych latach kontynuowała pracę u boku Karda, z którym utworzyła i prowadziła Sojusz Przemytników. Rozpoczęła nawet szkolenie w Akademii Jedi, którą Luke otworzył na Yavinie czwartym, lecz przerwała treningi. Spotkała się jednak ze Skywalkerem podczas powstania na Almanii, kryzysu koreliańskiego oraz problemów z Jensaarai. Przełomem w ich relacji było jednak wspólne wzięcie udziału w wyprawie celem powstrzymania rozpadu Nowej Republiki i zakończenia galaktycznej wojny domowej, już tam kolejnej wojny domowej, nie wchodząc w szczegóły. Wspólna misja uświadomiła im, jak bardzo nie potrafią bez siebie żyć, co poskutkowało ślubem. Mara po zamążpójściu zdecydowała się kontynuować swoją drogę życiową jako Jedi u boku męża. Została mistrzynią oraz członkinią Najwyższej Rady Jedi. Sielanka nie trwała długo, gdyż niedługo przed inwazją ze strony Yuuzhan Vongów zarażona została śmiertelną chorobą, którą po długim czasie udało jej się wygrać dzięki użyciu więzi z mocą. Zanim jednak w pełni wróciła do zdrowia, walczyła z najeźdźcami na Dantooine i na Itorze. dwadzieścia sześć lat po bitwie o Yavin Mara Jade urodziła Luke'owi syna imieniem Ben, ale nie, nie, nie Kylo Rena, spokojnie. Ben Skywalker to inna postać. Disney trochę tutaj namieszał. Przypominam, że mówimy całkowicie o wydarzeniach i postaciach z legend. W aktualnym kanonie Star Wars, przynajmniej na chwilę obecną, kiedy to nagrywam, Luke Skywalker nie miał dzieci. Mara Jade została nauczycielką Jacen Solo, która to z kolei była córką Lei Organy i Hana Solo. Kiedy jej uczennica została mianowana na rycerza Jedi, Mara ponownie wróciła do kierowania kampanią przeciwko Yuuzhan Vongom. Po upadku Coruscant przyczyniła się między innymi do przeorganizowania Nowej Republiki w Sojusz Galaktyczny i mianowania Kala Omasy na jego pierwszego przywódcę. Brała udział w walkach z najeźdźcami aż do ostatecznej klęski Vongów dwadzieścia dziewięć lat po bitwie o Yavin.
Następnie jako Jedi brała udział w kryzysie Mrocznego Gniazda i Wojnie Rojów oraz pomagając w zakończeniu wojny między Chissami i Kilikami. Nie martwcie się, jeśli trochę nie wiecie, o co chodzi i nie wiecie, co to tam Chissowie czy Kilikowie, kim byli Yuuzhan Vongowie. To stare historie, których nie opowiedzą wam Jedi. E, a zaraz, moment, nie ten tekst. W każdym razie zapraszam was na stronę ossus kropka p l, gdzie znajdziecie wiele odpowiedzi na nurtujące was pytania, a najważniejsze linki do haseł na Ossusie będą na dole w opisie filmu. Zatem tam zerknijcie koniecznie. W każdym razie wracamy jeszcze na momencik do Mary Jade. Kiedy doszło do wybuchu drugiej galaktycznej wojny domowej, brała udział w jej początkowej fazie u boku Luke'a. Była pierwszą Jedi w szeregach Rady, która dostrzegła początki przejścia Jacena Solo, brata bliźniaka Jainy i syna Hana Solo i Lei, na ciemną stronę mocy, doszukując się pierwszych tego znaków już na etapie, w którym usiłował przejąć władzę nad Sojuszem Galaktycznym. Próbował też przyciągnąć na swoją stronę Bena Skywalkera, czyli przypominam, syna Luke'a Skywalkera. Niestety Mara zginęła z ręki Jacena, który po ciemnej stronie mocy przybrał imię Darth Sidious. Liznęliście dopiero temat Mary Jade, ale to wszystko w tym odcinku. Wiecie już co nieco na temat tej postaci, ale zachęcam was do dalszych poszukiwań. Sięgnijcie po książki z legend, trylogia Thrawna na początek, zwłaszcza że w tej chwili jest dosyć łatwo dostępna, bo zostało wydane jej wznowienie przez Uroborosa. I oczywiście zerknijcie też na stronę ossus kropka p l, jest tam naprawdę fajna i rozbudowana historia tej postaci. Przypominam, żebyście zostawili subika i polajkowali osusowego fanpage'a. Zajrzyjcie też na Instagrama. Uważajcie na siebie, uśmiechajcie się często, szanujcie siebie nawzajem, niezależnie od rasy, przekonań, poglądów czy orientacji. Dzięki wielkie za oglądanie i przypominam, że komentarze są do waszej dyspozycji. Niech moc będzie z wami. Trzymajcie się. Pa, pa.